Zimowa chandra jest to takie obniżenie nastroju, charakteryzujące się tym, że humor znacznie nam się pogarsza i pogarsza się nam napęd, czyli jesteśmy apatyczni, senni, zmęczeni, a przy tym mamy zły nastrój, jesteśmy smutni, rozdrażnieni. On nie dotyczy wszystkich, ale mówi się, że nawet osiemdziesiąt procent mieszkańców Europy cierpi na coś takiego jak chandra zimowa. Przede wszystkim jest to związane z tym i dlatego taka chandra zwykle dotyczy ludzi mieszkających w Europie, rzadziej na przykład w Afryce, dlatego że jest ona związana z niedoborem światła. Niedobór światła następnie powoduje w nas to, że poziom hormonu, hormonu snu, czyli melatoniny, opada, to znaczy jest nadprodukcja, więc jest go trochę za dużo i wtedy my jesteśmy senni, apatyczni, tak jakby wydaje się nam, że cały czas jest godzina siedemnasta, chociaż jest na przykład rano. To jest związane z tą nadwyżką melatoniny. Natomiast jest jeszcze drugi hormon, serotonina, który, która w przypadku, kiedy mamy niedobór słońca, spada i wtedy nasz nastrój, bo serotonina odpowiada za nasz dobry humor, za dobry nastrój i wtedy jak ona spada, to jesteśmy smutni, apatyczni, więc skoro ona spada, a rośnie melatonin, melatonina, to efekt mamy taki, jaki mamy, czyli jesteśmy smutni, trochę rozdrażnieni, zniechęceni, no i, no i mamy chandrę. Jest to związane z, i z wiekiem, i z płcią. Generalnie zwykle kobiety bardziej reagują na te wahania hormonalne. Kobiety w okresie przedmenopauzalnym, później po, po pięćdziesiątce mniej więcej u mężczyzn i u kobiet następuje te podobne, podobne reagowanie na niedobór światła. Nie jest ono tak intensywne jak u kobiet mniej więcej do czterdziestego roku życia, bo wtedy ta gospodarka hormonalna jest bardzo specyficzna i wszelkiego rodzaju zaburzenia mogą powodować duże wahania nastroju czy napędu. Miejscami tak, nie zawsze, bo czasami ona po prostu mija i te osoby, które są no powiedzmy mniej depresyjne, mniej, mniej podatne na nastroje, to one mają szansę jakoś pomimo tego niedoboru słońca funkcjonować. Natomiast mówi się, że mniej więcej dwa do trzech procent osób z chandrą jesienną będzie miało w przyszłości depresję, czyli taka depresja może się, może się pojawić na przykład w momencie, kiedy doświadczymy jakiegoś trudnego wydarzenia w życiu. Właśnie w okresie mniej więcej od listopada do marca, bo wtedy ta chandra zimowa, jesienno-zimowa w zasadzie jest taka naj, najbardziej intensywna. Można walczyć z jesienną depresją, bardzo zwiększając swoją aktywność, czyli balansować, czyli, czyli balansować pomiędzy naszym życiem zawodowym a życiem prywatnym, trochę więcej czasu poświęcać na przyjemności, na, na sprawianie sobie fajnych, miłych rzeczy, na zabawę, na odpoczynek, ale też można próbować bardziej fachowych form radzenia sobie, na przykład fototerapii, czyli terapii światłem, bo ona niezwykle pomaga właśnie na, na chandrę jesienną, właśnie na niedobór światła.